Siema, jesteśmy w Pogorzeli. Przygotowuję się do Mistrzostw Polski w wyciskaniu w koszulach. Jest to mój czwarty trening przed zawodami. Pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda moja rozgrzewka i przygotowanie do zawodów na ławce.
Maybe I'm a different breed. Maybe I'm not listening. So blame it on my ADD.
Tak do twojej pozycji społecznej. Kurwa, już mi się bije.
Na wizji.
O, klamra i nie zblokowało mi przy koszulce. 8,5 i schodzimy deska niżej. Pamiętaj o prawidłowym utrzymaniu pozycji, prawidłowy wdech. Za długo nie męcz, dość energicznie, ale w miejsce, które ci pasuje. Nie za długo prowadź, bo strasznie się wtedy męczy mięsień. I po moim ściągnięciu pamiętaj o tym wkręceniu łokci przy blokowaniu, żeby ciężar spoczywał na wyprostowanych łokciach i przenieść nastawy z mięśni ciężar, żeby się nie męczyć. Dobra. Magnezja. Panowie, dwóch asekurujących. Tak jak było. Bez mojego, jak to mówię, zezwolenia nie bierzecie. Ubezpieczacie. Gdybym mówił, że trzeba zabrać, bo ja nie daję rady, coś trzeba odebrać, to wtedy. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Dobra, blokować już, nie wychodź dalej. Pamiętaj o łokciach w kręceniu. Hop, łokcie zblokuj. Dobrze. Hop! I do tych łokci. Hop. Szybko. Góra. Jeszcze raz. Teraz spróbuję jeszcze bardziej rozszerzyć, przyspieszyć. Hop. I góra. Jest pięknie. Dobra. I mam wrażenie, że 8 potrzebne. Panowie. Adrian z jednej. Łukasz z drugiej. Zawsze przy używaniu dużych ciężarów dla bezpieczeństwa oprócz podstawek stosujemy zabezpieczenie zawodników. Nie powodujemy wyciskania tak, żeby nam wyginało łokci. Ciężar musi wejść w to miejsce, które zaplanujemy, a więc powinno być na wysokości linii łokci koszulka szeroko. Jest i proszę, deska. Hop. Góra. I powtarzam ruch. Szybciej teraz, dynamiczniej. Hop. Góra. Pierwszy ruch był troszeczkę zachwiany, ale przy drugim już było lepiej.
1,9. Będzie wyjebane. DDI.
Dobra, pasek. Moment, moment. W moją stronę, w moją, w moją, w moją. Jeszcze troszeczkę, teraz dobrze. Zapinka. Ciśnij mocno. Dobra. O, ciągnij. Przesuwaj. Teraz gra. Raz, dwa, drugi.
Zaraz ci się taki kadr wbije, bo jest wersja Magdy Flat.
Ubezpieczacie, jak będzie mniej więcej troszeczkę ciężar blokował, ja mogę Ci dzisiaj poderwać trochę wcześniej, gdyby uciekało na boki. Dla Ciebie najważniejsze to jest wpuszczenie w miejsce to, które chcesz. Jedno pchnięcie. Tylko jedno pchnięcie, ale postaraj się, bo masz tylko jedno, żeby zrobić to dobrze. Tutaj już nie ma powtórki na dwa ruchy. Magnezja. Panowie, asekurujemy, żeby w razie czego tak, dajemy. Nie uciekło nigdzie na boki, ani na głowę, ani na nigdzie. Ręce blisko, ale nie dotknąć mi bez potrzeby. Raz. Dobra. Trzymaj nogi. Panowie są gotowi? Uwaga. Łokcie blokada. Trzymasz. Hop! Jest. Góra! Dawaj, dawaj! Jest! Lepiej te 190 niż 180 na zawodach. Dobra, odpoczywamy.
Właśnie skończyłem trening wyciskania. Jestem bardzo zadowolony z treningu. Poszło 190 do najmniejszej deski. Mam nadzieję, że do zawodów jeszcze ten wynik poprawię. Mam naszykowane węglowodany, uzupełniam. Jadę do domu na regenerację. Zobaczymy na następnym treningu. Siema.